I witam po raz kolejny. Teraz wrócimy znowu do podpunktu A naszego zadania, naszego zadania jedenaście dwa ze strony sto, trzysta osiemdziesiątej drugiej z podręcznika. Mamy następujące dane. A jest równe pierwiastek z sześciu, alfa jest równe sześćdziesiąt i beta jest równe czterdzieści pięć. Tym razem już, tym razem już nie będziemy korzystać z przybliżeń, tylko zrobimy, wyliczymy sobie wszystkie wartości, korzystając z tego, co wyliczyłem w poprzednich filmikach, czyli z wartości sinusa dla siedemdziesięciu pięciu stopni, bo ta nam będzie, ta nam będzie tutaj potrzebna. Trochę wyprzedziłem temat. Słuchajcie, zaczynamy oczywiście od rysowania, od rysowania naszego trójkąta, żeby wszystko było jasne, no chyba że jesteście tak dobrzy, że widzicie to na płaszczyźnie w myślach waszych, własnych, ale oczywiście pamiętajcie, że przy obciążeniu stresem, jakim jest na przykład matura czy, czy sprawdziany, ja bym polecał jednak rysować dla, dla pewności. No i tutaj mamy kąt gamma, którego nie mamy i, i wartość boku A, która jest równa pierwiastek z sześciu, czyli to jest nasz bok A. Naprzeciwko wierzchołka A <clears throat> leży bok A, naprzeciwko wierzchołka B leży bok B i naprzeciwko wierzchołka C i kąta gamma leży nasz bok C. No i teraz korzystamy z sinusa. Ja tej pierwszej, tej pierwszej części chyba nie będę wyliczał, bo C, C, nie, nie C, B nam się wyliczyło bardzo ładnie. B nam się wyliczyło bardzo ładnie i B, z tego co pamiętam, było równe dwa. To po prostu wróćcie sobie do poprzedniego filmika, filmiku i sprawdźcie sobie wszystkie obliczenia, jeżeli macie z tym problem. Ja tylko napiszę, że pierwiastek z sześciu do sinusa z sześćdziesięciu stopni jest równy B do sinusa z czterdziestu pięciu stopni. I tutaj mamy pierwiastek z sześciu do pierwiastka z trzech przez dwa jest równe B do pierwiastka z dwóch przez dwa. No i tak jak mówiłem, B jest równe, B jest równe dwa. Myślę, że jeżeli chodzi o obliczenia, to, to po przerzuceniu sobie dwóch czy trzech filmików do tyłu znajdziecie pełne obliczenia. Czyli pierwszą część mamy z głowy, a teraz zróbmy sobie, zróbmy sobie część drugą, tą, którą ostatnio, tą, którą ostatnio upraszczaliśmy, czyli korzystaliśmy z przybliżeń. Mamy pierwiastek z sześciu do sinusa z sześćdziesięciu stopni. Ma się tak jak c do sinusa z siedemdziesięciu pięciu stopni. No i teraz już będziemy właściwe, <clears throat> właściwe, właściwego sinusa z siedemdziesięciu pięciu używać, nie tego przybliżenia z tablic. Czyli mamy pierwiastek z sześciu do pierwiastka z trzech przez dwa jest równe c Do pierwiastka z sześciu plus pierwiastek z dwóch przez cztery. To oczywiście przypominam w poprzednich filmikach albo z trójkąta, albo ze wzorów redukcyjnych. No to teraz próbujemy to policzyć, czyli c jest równe pierwiastek z sześciu razy pierwiastek z sześciu plus pierwiastek z dwóch przez cztery podzielone przez pierwiastek z trzech na dwa, czyli razy dwa przez pierwiastek z trzech. Jeżeli za szybko te przekształcenia tutaj wyskoczyły, to po prostu powoli sobie to wszystko przeliczcie i posprawdzajcie, posprawdzajcie sobie, czy wszystko się zgadza. Czyli nasze c jest równe pierwiastek z sześciu razy pierwiastek z sześciu to jest sześć, plus pierwiastek z dwunastu dzielone na cztery razy dwa przez pierwiastek z trzech. Tu nam się pięknie skraca, czyli mamy dwójkę. I teraz, i teraz co my otrzymujemy? Ano otrzymujemy, ano otrzymujemy sześć plus dwa pierwiastki z trzech przez dwa razy jeden przez pierwiastek z trzech. No to nie są przyjemne obliczenia, tu trzeba troszeczkę pokombinować. To możemy skrócić, czyli jeden, jeden, trzy, czyli mamy trzy plus pierwiastek z trzech przez pierwiastek z trzech. No i gdybyśmy teraz rozbili to na dwa, to mamy trzy przez pierwiastek z trzech plus pierwiastek z trzech przez pierwiastek z trzech. Ja nie wiem, ja mam wrażenie, że w którymś filmiku już Wam kiedyś ten trik pokazywałem, że pierwiastek z trzech można zapisać jako pierwiastek z trzech razy, trójkę można zapisać jako pierwiastek z trzech razy pierwiastek z trzech i skrócić to sobie. To jest taki, to jest taki całkiem niezły patent, który pozwala zaoszczędzić troszeczkę obliczeń. A tutaj mamy, a tutaj mamy jedynkę, czyli mamy pierwiastek z trzech plus jeden. No i mamy gotową długość boku C. I teraz już dokładność, z jaką podamy, no zależy tylko od tego, jak, jak mocno rozwiniemy sobie ten nasz pierwiastek z trzech, czyli przy użyciu odpowiedniego sprzętu możemy to zrobić bardzo, bardzo, bardzo dokładnie. I dziękuję Wam.